Witam Cię serdecznie. Z pewnością wiele razy zastanawiałeś się nad sensem swojego życia, nad swoim powołaniem, nad tym, czy droga, którą kroczysz, jest prawidłowa, czy decyzje, które podejmujesz, są słuszne. Być może w chwilach trudnych myślałeś, że to, co robisz, nie ma sensu, że Twoje życie nie ma sensu, a to, co robisz, nie jest potrzebne nikomu ani Tobie.
Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię.
Jesteś jedyny w swoim rodzaju. Właśnie masz swój kształt, jesteś odmienny zupełnie od innych, masz jakiś cel tutaj na tej ziemi do wykonania, więc nie daj się puścić w jakieś nieprawidłowe dróżki i wykonaj tą misję, którą powierzył Ci Bóg.
Jedyny w swoim rodzaju kształt. To jest właśnie temat naszych wakacyjnych nauczań. Architekt, zanim zaprojektuje budynek, musi najpierw poznać jego przeznaczenie. I najwspanialszym architektem jest Bóg. Bóg zaplanował Twoje życie, zanim jeszcze się narodziłeś i ma dla Ciebie wspaniały plan i cudowną rolę do wypełnienia.
Bóg daje nam 5 kształtujących narzędzi, które pokazują Ci, jak masz służyć Jemu i innym oraz jak masz realizować swój cel i swoje powołanie.
Dary duchowe. Bóg obdarza Cię wieloma darami duchowymi, abyś budował siebie i innych.
Serce. Wolne, pełne miłości, troski, bijące dla kochającego Boga.
Zdolności. To Twoje mocne strony, Twoje dary, talenty i umiejętności.
Osobowość. Bóg stworzył Cię konkretną osobą z unikalnymi cechami, charakterem i sposobem bycia.
Doświadczenie. To Twoje doświadczenie zawodowe, to wszystkie Twoje osiągnięcia, to to wszystko, co możesz wykorzystać w pracy dla Boga.
Bóg niczego nie marnuje. Dał Ci szczególne zdolności, umiejętności, dary duchowe, charakter, doświadczenie i serce. Rozpoznaj z nami swój kształt i wejdź w cudowny plan, jaki Bóg ma dla Twojego życia. Zapraszamy Cię na spotkania naszej wspólnoty we wtorki o godzinie 19 w salce przy parafii na ulicy Saskiej 2. Rozpoznaj swój kształt.
Zapraszamy!
Zapraszam!
Na kształt serdecznie Was zapraszają ludzie odpowiedzialni za naszą wspólnotę. Sylwia Palonek, Piotr i Joanna Ładosiowie, Ania Słowik, Małgorzata Niedźwiecka i Jarosław Plata. Nie może Ciebie zabraknąć. Przyjdź, posłuchaj, kształt. Serdecznie zapraszam, ksiądz Michał Tabak.